Z Ewangelii według świętego Jana. A kiedy wszystkie owce wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim. Żołnierze mówią, że dowódców można podzielić na dwa typy. Jeden typ to dowódca zły, który mówi do swoich żołnierzy naprzód, a sam pozostaje na tyłach. A drugi typ to dowódca dobry, prawdziwy, ojciec, ktoś, komu można zaufać. I on nigdy nie mówi naprzód, a sam zostaje ukryty. On zawsze woła za mną, kiedy wyprowadza swoich żołnierzy do ataku, kiedy mają stanąć naprzeciwko wroga, nie mówi do nich idźcie beze mnie, mówi idźcie za mną. Staje w pierwszym szeregu. Skojarzyło mi się to z tym słowem, które czytamy dzisiaj. Kiedy wyprowadzi wszystkie owce, staje na ich czele. Nie wiem, czy to porównanie do wojskowego oddziału jest dobre, ale jestem pewien, że nasze życie bardzo często jest starciem z jakimś wrogiem, z kimś, kto staje z nami twarzą w twarz i ujada, i próbuje nas skrzywdzić. Pierwszym wrogiem człowieka jest zły duch. A Jezus nie chowa się za naszymi plecami. Jezus nie mówi naprzód, do boju. Jezus jest pierwszym, który stanął do tego starcia. Jest tym, który stanął w pierwszym szeregu i poszedł na największy bój, na bój krzyża i zwyciężył. Dlatego jest pierworodnym spośród ludzi i jest pierworodnym spośród zmartwychwstałych, żyjących. Pierworodnym spośród tych, którzy zwyciężyli złego ducha. Takiego mamy dowódcę, prawdziwego Ojca, który raczej ukrywa nas za swoimi plecami, raczej sam staje do walki, niż któremukolwiek z nas pozwala zginąć. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, za tą dobrą nowinę, którą codziennie poznajemy i zapraszam serdecznie na jutro.